Witaj, kacecik. Dzień dobry. Dzień dobry. Kategorii Education. Education. Oj, to chyba nie jest dobra kategoria. No i to chyba nie jest dobra kategoria. Tak mi się wydaje. <laughs> Mi się wydaje, że to nie jest dobra kategoria. Co za profilowe? Nie wiem, jakie zajebiste. Wiesz co, wpisałem P F P w ten, w przeglądarkę i było takie, to sobie dałem, bo tak, to co mi zrobisz? Publiczna. Graj. Co mi zrobisz? <laughs> Nic mi nie zrobisz, właśnie. Tak, to jest edukacyjne. <laughs> Nigger, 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 nigger. W ogóle na tym, na YouTubie można y, mówić nigger, nigger. I nic mi nie zrobił. <laughs> Chuj, chuj im w dupę. <laughs> Przez to jest w ogóle jakiś to, top fans. Let me try. <laughs> O! O! Jezu, Jezu, tego kurwa jest. O, jakieś misie, pisie, cwelisie kurwa są. Na wojsie. Dobra, czas zrobić moją ukochaną broń. Do napierdalania w ludzi. Tylko gdzie to jest? To jest to? To, to jest to. Jeszcze moją snajpereczkę ukochaną, moją ulubioną. Yy, gdzie to jest? O, to jest moja ukochana snajpereczka. O, co ja widzę? <laughs> Dobra. Tego raczej nie będę używał. Ja non snajpy gram głównie. Z rękodzieło wziął, tylko nie wiem gdzie jest, albo w sumie to bym wziął. Dobra, pierdolę. Jakieś leczenie i można grać. A czekaj, bo ja czatu nie czytam. Dostałem ostrzeżenie. Czemu brąz jest złoty? Gdzie? Ej, faktycznie. Brąz jest złoty. O, to jest fajne. No, tylko jeszcze trzeba zmodyfikowywać. To. To, bo mam więcej ammo. To, bo tak. I to, bo tak. Teraz to gówno trzeba przeładować. Naprawdę nie wiem, czego brąz jest złoty. To nie pytaj się mnie. Dlatego zaprojektował tę grę. To znaczy mapę. O, dobra. Co brat odpierdala? A ten tu jest... Eee. Ej, dziwna jest ta snajperka. Okej. Okay.
Ty, czego mi zlagowało głos? Ej, K C, wpłać mi złotówkę, to, chcę, to zobaczymy, czy będzie działać czas i tak dalej. Dawaj, nie masz psychy. Ej, czekaj, bo ja nie dałem linku. <laughs> Skopiuj link. Ctrl V. Yy, teraz to trzeba. Pin. Przypięto. No, proszę bardzo. <laughs> Masz kacecik, teraz oddawaj wszystkie pieniądze, bo tak. <laughs> Ale będzie mnie leczyć, ale będzie mnie leczyć, ale będzie mnie leczyć teraz. Dlaczego jest czarny ekran? No, dobra. A, szkoda. <laughs> A czekaj, jak nie możesz? Coś się zepsuło, czy... Czy jak? E, mogę spróbować super czatu. Ej, a czego się... Z... Nie możesz jakby na Tipply? Czy co? Czy co się stało? Aha. Po prostu ogólny bug. Aha. To ja nie wiem. Fajnie by było, jakby to nie dotyczy. Chodzi w sumie. Ach chuj. Ale brat dostaje. Ahaha, kocham tego miniguna. Kurwa. A, dobra. Myślałem, że mi się coś z Tipply stało. Fajnie by było, jakby się nic nie stało. No ja ledwo co tu chłopie zrobiłem. <laughs> Ale jestem z siebie dumny, czekaj. Czekaj, ja wyślę wiadomość testową. Ci pokażę, jak to ładnie, nie, ładnie wyglądowuje. Wyślę wiadomość testową. Patrz, ja wiem, że se dodam tym miliard godzin, ale... Yy, tak. Czekaj. <laughs> Patrz. Czekaj.
Ej, w ogóle takie opóźnienie jest.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego.
Takie opóźnienie jest.
Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
Jest takie opóźnienie. Chyba z minutę. Opóźnienie jest naprawdę chyba z minutę. <laughs> Jest! sto tysięcy! Powodzenia z, z czterdziestoma dniami. <laughs> Dziękuję! Auto aim? To działa. Weź to przeładuj. Kurwa mać, nic nie widzę. Chuj nie, nie działa. What the fuck? Uhuhu. Dzień dobry! Komornik! Dzień dobry, komornik! <laughs> Dzień dobry, komornik! Komornik, dzień dobry! <laughs> Komornik! Dzień dobry! Dzień dobry, komornik. Ej, akcja komornik była zajebista. Ja chcę jeszcze raz. <laughs> Ej, real.
Did you know you can recommend this map to your friends every time you play?
Ej, dobra, kacet, idziemy robić jeszcze jedną akcję komornik. Tylko żeby było.
Try it out.
Żeby mi się to trafiło. O, chyba się trafi. A nie, nawet nie wiem co... What the fuck? Co ty odpierdalasz, gościu? Dobra. E, e, nie mogę drop. Co to robi? Nie wiem, kogoś skosił ze snajpy najchętniej. Co to jest? Myślałem, że to jest no, drop. Ej, dobra, nie, to jest gówno. Aha, bo muszę z dziesięć osób zabić.
A, no to właśnie. Dobra, idziemy na sobie jeszcze raz w końcu. Mnie stać! Stać mnie! Ja chcę robić znowu akcję komornik. O? Nie no, akcja komornik i tak nigdy... Nic nie będzie lepszego oprócz akcji komornik. Akcja komornik była najlepsza. A wiecie co? Patrz tu. Jeb. Patrz, widzisz co ja zrobiłem, człowieku? Już mi nic nie zrobisz, tak? Już mi nic nie zrobisz. Bo ja jestem King Bruce i karate mistrz. I akcja komornik. Co? Bo tak. Invisibility. To dacie mi to invisibility? Aha. Zwinął mi śmieć. Ja jestem King Bruce i karate mistrz. What is this? Dobra! Gambling, gambling. Oho, fajne. Fajne, ale... Ja chcę jeszcze raz. No ja robię gambling, śmieciu! Aha, nie mam pieniędzy. Dobra, gdzie jest ten jednorożeł? Aha, zjadł mi jednorożca śmieć. Aha. Ale skami oszustwo. E, nowy taki, to jest minigun. Minigame. Dobra, idziemy robić gambling. Gambling! O. Nielimitowane ammo. Tylko jak to działa?
Uuuu, fajne takie, fajne. Fajne takie to jest.
Supply drop arrives in sixty seconds.
Co to? Jakaś bomba wybuchnie za sześćdziesiąt sekund. Poruska suka, привет, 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 poruska suka. <laughs> Dobra, gambling, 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 gambling. Co to? Nie wiem. Nie wiem, ale mam dalej nielimitowane ammo, więc... Like... Lajkuję to tak. Popieram, popieram komunizm, znaczy co? Popieram komunizm, jestem rasistą, znaczy nie, nie znaczy co?
Supply drop arrives in five, four, three, two, one.
Ej, kaset, bo jakaś bomba zaraz wybuchnie.